Był chłodny niedzielny wieczór. Wracałem właśnie od mojej dziewczyny. Szedłem oświetloną niskimi lampami uliczką. Zauważyłem kosz na śmieci. Podbiegłem do niego i kopnąłem z całej siły. Przekoziołkował kilkanaście metrów, a jego zawartość wysypała się na ulicę. Byłem mocno zirytowany. Znowu pokłóciłem się z dziewczyną. Ale najgorsze było to, że nawet nie wiedziałem do końca o co. Zawsze znajdowała problemy w niczym, jak to każda kobieta. Mówiła, że poświęcam jej zbyt mało czasu, że zajmuje się tylko robotą. Kiedy starałem jej się wytłumaczyć, że praca w banku jest bardzo odpowiedzialna i absorbująca, odpowiedziała, że nigdy jej nie rozumiem i kazała mi sobie iść. Dotarłem do mojego bloku kilkanaście minut później. Wstukałem kod do drzwi i wszedłem do środka. Starałem się być w miarę cicho ze względu na późną porę. Tym bardziej, że miałem szczególnie upierdliwych sąsiadów. Zapaliłem światło i wczłapałem się na czwarte piętro do mojego mieszkania. Kiedy byłem już w domu, od razu wskoczyłem pod prysznic. W takie dni cieszyłem się z mieszkania w bloku, gdyż zawsze miałem dostęp do ciepłej wody. Odmyłem zęby i usiadłem przed komputerem, żeby zobaczyć, czy działo się coś ciekawego na używanych przeze mnie portalach społecznościowych. Odpisałem na kilka wiadomości i spojrzałem na godzinę. Była 23:10. Wyłączyłem komputer. Musiałem iść spać, żeby następnego dnia w miarę wyspany pójść do pracy na siódmą. Zgasiłem światło i rzuciłem się na miękkie łóżko. Nie wiedziałem, kim jestem, ani skąd wziąłem się na ulicy w środku nocy, ale nie zważałem na to. Jedyną rzeczą, którą czułem, było pragnienie zabicia kogoś, ale nie miała to być przypadkowa osoba. Dokładnie wiedziałem, gdzie znajduje się mój cel. Miałem pewność, że mógłbym w stanie go zlokalizować nawet na drugim końcu świata. Byłem z nim w jakiś sposób powiązany. Odwróciłem się na północ i pobiegłem z nadludzką prędkością. Spojrzałem na swoje ręce. Przystanąłem, aby przyjrzeć im się dokładniej. Przypominały one kształtem ludzkie, ale znacznie się od nich różniły. Były stworzone z czarnego, ciągle poruszającego się płynu. Dosłownie roztaczały wokół siebie mrok. Nie uznałem tego za nienormalne. Wiedziałem, że jestem po prostu sobą. Przebiegłem jeszcze kilometr, zanim zatrzymałem się przed żółtym budynkiem. To tutaj, w tym miejscu mieszkała moja przyszła ofiara. Skoczyłem w kierunku drzwi. Moje ciało dosłownie przepłynęło przez dziurkę od klucza. Zmaterializowałem się wewnątrz budynku. Nie miałem pojęcia, jak to zrobiłem. Jednak nie było w tym niczego dziwnego. Zacząłem biec po schodach. Z każdym krokiem czułem coraz większe podniecenie. Nie mogłem się doczekać posmakowania krwi. Zatrzymałem się przed pierwszymi drzwiami na czwartym piętrze. Tak, to musi być tutaj pomyślałem. Czułem już zapach mojej ofiary. Wiedziałem, że to musi być młoda osoba, która w miarę ogranicza się w stosowaniu używek. Uradowała mnie możliwość wypicia czystej krwi. Nie mogłem się doczekać napełnienia ją mojego ciała. Prześlizgnąłem się pod progiem. Pierwszą rzeczą, na którą zwróciłem uwagę, było bogactwo wystroju. Wszystkie meble wyglądały na bardzo kosztowne. Na środku korytarza stała szeroka, ciemnobrązowa szafa z dużym lustrem. Otrząsnąłem się i skarciłem za niepotrzebne przyglądanie się wszystkiemu i ruszyłem z niecierpliwością w kierunku, z którego dopływał do mnie zapach mojego celu. Wszedłem po macku do pokoju na końcu korytarza. Ogarnąłem pomieszczenie wzrokiem i uśmiechnąłem się uradowany. Pod prawą ścianą stało dębowe łóżko. Leżał na nim młody brunet. Uformowałem już swoją rękę w kształt ostrza z zamiarem rzucenia się na niego. Ale nagle poczułem, że coś jest nie tak. Przez chwilę przyglądałem się mężczyźnie i dostałem oświecenia. Przecież to ja! Krzyknąłem w myślach. Wszystko sobie przypomniałem. Przecież położyłem się i. obudziłem się z wrzaskiem na ustach. Zauważyłem przed sobą stwora, którym byłem w moim śnie. Całe jego ciało było stworzone z takiego samego płynu, jak ręce, którym się przyglądałem. W niektórych miejscach miał coś wyglądającego na łóżki. Zanim wyślizgnął się przez okno, spojrzał na mnie swoimi bladymi oczami. Szybko zerwałem się z łóżka i spojrzałem przez okno, po stworze nie pozostał żaden ślad. Osunąłem się po ścianie i zacząłem płakać, załamany i przerażony. Cały trząsłem się ze strachu. Minął dobry kwadrans, zanim spokojnie zacząłem myśleć. Nie rozumiałem, jak to wszystko mogło być możliwe. Czym było to coś? Dlaczego to przydarzyło się akurat? Kurwa mnie! Krzyczałem w myślach. Najbardziej przerażała mnie jednak moja nieświadomość i poczucie normalności, kiedy znajdowałem się w ciele tego czegoś. Niemal doszło do tego, że zabiłem sam siebie. Nie przespałem całej nocy, bojąc się znowu zasnąć. Bałem się, że to znów się powtórzy. Nie mogłem się z tym wszystkim pogodzić. Próbowałem wmawiać sobie, iż to tylko koszmar, ale wiedziałem, że to nieprawda. Rano postanowiłem, że nie mogę tak po prostu się załamać. Poszedłem do łazienki i spojrzałem w lustro. Wyglądałem okropnie. Czerwone oczy sprawiały wrażenie, jakby zaraz miały wylecieć z orbit, a wory pod oczami były wręcz ogromne. Ogarnąłem się w miarę możliwości i poszedłem do kuchni zjeść cokolwiek, chociaż wcale nie byłem głodny. Przy okazji, z pomocą rozdygotanych rąk, oblałem się gorącą herbatą. Ubrałem się w garnitur i, jakby nigdy nic, ruszyłem do pracy. Bank, w którym pracowałem, znajdował się cały kilometr od mojego domu, więc jak zawsze poszedłem pieszo. Po drodze mijałem znajomych z osiedla. Spoglądali na mnie zdziwieni, zapewne myśląc, że jestem na kacu. Wyrobiłem się na czas. Dotarłem do pracy kilka minut przed siódmą. Na miejscu powitał mnie mój kumpel Marek. Cześć brachu. Tragicznie dzisiaj wyglądasz. Stwierdził. Nie, to nic takiego. Po prostu nie mogłem zasnąć. Znowu pokłóciłem się z Pauliną i byłem zdenerwowany. Skłamałem. Ach, te baby, ona kiedyś cię wykończy. Prychnął. Uśmiechnąłem się krzywo, żeby dać pozory normalności. Miałem już iść do mojego biurka, gdy zatrzymał mnie dyrektor banku. Dzień dobry, panie Kowalski. Coś marnie dzisiaj pan wygląda. Dzień dobry, szefie. Po prostu się nie wyspałem. Znowu skłamałem. Nie chcę być wścibski, ale wydaje mi się, że nie mówi mi pan całej prawdy. Może pan dzisiaj wyjść wcześniej z pracy. Widzę, że coś nie gra. Chcę, żeby moi pracownicy byli w jak najlepszej formie. Dyrektor był bardzo dobry dla swoich pracowników. Zawsze starał się im pomóc, gdy widział, że mają jakieś problemy. Wszyscy bardzo go za to cenili. Dziękuję, szefie. Jeśli coś nadal będzie nie tak, to zadzwoń do mnie, Adamie. Zwrócił się do mnie po imieniu. Dam ci parę dni wolnego. Jeszcze raz bardzo dziękuję, odpowiedziałem. Na szczęście tego dnia nie było dużego ruchu. Dzięki szefowi wyrwałem się szybciej z pracy i poszedłem do domu. Byłem mu naprawdę wdzięczny. Wróciłem i mimo zmęczenia ugotowałem sobie rosół. Zawsze tak robiłem, gdy byłem padnięty. Za każdym razem pomagał mi zregenerować siły. Postanowiłem się położyć, mając nadzieję na to, że nie stanie się nic złego. Spokojnie przespałem kilka godzin. Obudziłem się wypoczęty, ale nie to dla mnie najbardziej się liczyło. Cieszyło mnie to, że nie znalazłem się znowu w ciele tego potwora. Wyjrzałem za okno. Niebawem słońce miało zniknąć za horyzontem. Postanowiłem jeszcze trochę odpocząć i spędziłem resztę dnia na oglądaniu głupich komedii, na poprawę humoru. Wszystko było dobrze do momentu, w którym znowu położyłem się spać. Znowu znalazłem się na środku ulicy. Już dobrze znałem drogę do mojego celu. Byłem wściekły, że nie udało mi się go zabić wcześniej. Największą złość powodowało u mnie to, że nie pamiętałem wcale dlaczego tak się stało, ale zostawiłem przeszłość w spokoju. Pobiegłem w kierunku znanego mi budynku. Już miałem wejść do środka, kiedy zauważyłem jakiegoś mężczyznę za drzwiami. Było za późno na ukrycie się. Zauważył mnie. Patrzyłem w jego stronę. Mężczyzna przez chwilę stał skamieniały, patrząc mi prosto w oczy. Nagle na jego twarzy pojawiło się przerażenie. Zrobił szybki zwrot i krzycząc zaczął uciekać po schodach. Nie mogłem mu na to pozwolić. Przepłynąłem przez zamek do drzwi i w jednej chwili dopadłem świadka. Próbował się wyrwać, ale skrępowałem całe jego ciało. Zasłoniłem mu usta, żeby nie robił zbędnego hałasu. Odwróciłem jego twarz w stronę swojej. Po jego policzkach spływały strumykami łzy. W piwnych oczach było widać błaganie o litość. Pokręciłem znacząco głową i chwyciłem drugą ręką za głowę. Oderwałem ją szarpnięciem od reszty ciała i w mgnieniu oka wyssałem całą krew, aby nie pozostawić po sobie śladów. Czułem się zadowolony, ale to nie była jednak krew, której potrzebowałem. Otworzyłem drzwi. Pozbawione już krwi ciało zgniotłem kilka razy, słysząc zadowalający dźwięk łamanych kości. Wrzuciłem je beztrosko do pobliskiego kosza na śmieci. Wróciłem do bloku i wbiegłem na czwarte piętro. Znowu wślizgnąłem się do mieszkania Bruneta. Miałem już go zabić, gdy ponownie zapało mnie dziwne uczucie. Powtórnie zacząłem sobie wszystko przypominać. Obudziłem się zlany potem, spojrzałem przerażony przed siebie. Mroczna postać znowu znajdowała się w moim pokoju. Wysizgnęła się przez okno, jak poprzednim razem. Nie byłem w stanie nawet się podnieść. Leżałem i płakałem. Jedna rzecz mnie pocieszała. To, że stwór nie atakował mnie, kiedy już znajdowałem się w moim ciele. Nie mogłem sobie wybaczyć tego, że nie otrząsnąłem się wcześniej, że zabiłem swego sąsiada. Byłem pewny, że to nie moja wina, ale to nie zmieniało niczego. Nadal leżałem załamany, trzęsąc się ze strachu. Wiedziałem, że to mnie nie opuści. Przeleżałem całą noc, starając się tylko nie zasnąć ponownie. Rano zadzwoniłem do szefa i poprosiłem o tydzień urlopu. Zgodził się bez dociekliwych pytań. Powiedział, żebym na siebie uważał. Siedziałem w domu i nie miałem pojęcia, co ze sobą począć. Nie mogłem nikomu powiedzieć o tym, co się dzieje. Miałem pewność, że nikt mi nie uwierzy, a każdy dodatkowo weźmie mnie za jakiegoś psychola. Moje przemyślenia przerwał sygnał policyjny. Wyjrzałem przez okno. Miejsce, w którym stał kosz, było otoczone taśmą. Znowu zalały mnie łzy. Położyłem się i dałem opaść metalowym kurtynom, którymi stały się moje powieki. Obudziłem się wypoczęty. Od niechcenia włączyłem telewizor. Prezenterka mówiła o tajemniczym mordercy, grasującym w mieście. Opowiedziała o zmasakrowanym, pozbawionym krwi ciele, znalezionym w koszu. Stwierdziła, że nie wiadomo, kto stoi za tym okrutnym morderstwem, ponieważ osiedle, w którym znaleziono ciało jednego z mieszkańców, było pozbawione kamery przez prace konserwacyjne. Wyłączyłem telewizor. Nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. Wpadłem w depresję. Usiadłem na kanapie, siedząc tak cały czas, myśląc o tym wszystkim. W końcu nie wytrzymałem. Otworzyłem chłodzoną szafkę, w której trzymałem alkohol i wyciągnąłem kilka pierwszych lepszych butelek. Piłem, aż przestałem myśleć i zasnąłem na podłodze w kuchni. Tej nocy nie wydarzyło się nic. Widocznie, gdy nie myślałem normalnie, to nie mogłem także myśleć w ciele stwora. Następnego dnia znowu piłem. Paulina dzwoniła do mnie i pisała zmartwiona, ale nie mogłem odebrać ani odpisać nie po tym, co zrobiłem. Byłem potworem. Ona nie zasługiwała sobie na takie nieszczęście. Następnego dnia obudziło mnie pukanie do drzwi. Nie mogłem się ruszyć. Siedziałem poobijany i sparaliżowany w kuchni. Proszę otworzyć policja! Usłyszałem. Adam, wiem, że tam jesteś! zawołała Paulina. Normalnie ucieszyłbym się, że się o mnie martwi, ale nie wtedy. Chciałem, żeby była jak najdalej ode mnie. Proszę cię otwórz! zawołała błagalnie. Wyważymy drzwi! krzyknął jeden z policjantów. Jedno uderzenie. Drugie. Trzecie. Czwarte. Piąte. Drzwi uległy. Dopadła mnie Paulina. Nie chciałem, żeby znalazła mnie w takim stanie. Siedziałem na podłodze w kuchni, patrząc się ślepo w przestrzeń, a dookoła mnie porozrzucane były puste butelki. Mimo mojego stanu, klęczała przy mnie i przytulała płacząc. Co się z tobą stało? Wołała, próbując przebić się przez mój umysł, a ja siedziałem jak siedziałem. Nie odwzajemniłem nawet uścisku, tylko nadal patrzyłem się pustymi oczyma. Nie pamiętam dokładnie, co się stało. Policjanci wyprowadzili mnie i wsadzili do samochodu. Później znalazłem się w szpitalu. Paulina przyjechała za policją i później cały czas przy mnie czuwała. Badali mnie lekarze, którzy stwierdzili zatrucie organizmu, a ja nadal patrzyłem się w przestrzeń, starając się tylko nie zasnąć. Po jakimś czasie uznałem, że to koniec. Wiedziałem, że niedługo zasnę, a tym razem nie uda mi się otrząsnąć. Spojrzałem na Paulinę. Poprosiłem ją, żeby pojechała do mojego mieszkania po laptopa. Dziewczyna była uradowana tym, że zacząłem znowu mówić. Była gotowa zrobić wszystko, żebym jak najszybciej wrócił do normalnego stanu. Gdyby tylko wiedziała, że tak się nie stanie. Wróciła po jakiejś godzinie. Poprosiłem ją o trochę samotności. Zgodziła się. Uruchomiłem Warda, żeby spisać całą historię i ostrzec innych, nim opuszczę ten świat. Ja już się nie otrząsnę. Nie wiem, co się stanie ze stworem po mojej śmierci. Może dopadnie kogoś innego. Mam nadzieję, że ten tekst dotrze do ewentualnej następnej osoby i będzie ona dzięki temu wiedziała, jak sobie z tym poradzić. Poproszę tylko Paulinę, żeby pojechała do domu. Nie chcę, żeby zginęła przeze mnie. Zrobię to i poddam się. Nie wytrzymam ani chwili dłużej. Żegnajcie. Żegnaj, ukochana. Adam.